Dziękuję za przybycie na naszą konferencję prasową. Jesteśmy przed Starostwem Powiatowym w Starogardzie, gdzie razem z panią poseł Arciszewską-Mielewczyk, z radnymi powiatowymi Marczakiem, Zblewskim i Mykowskim. Jest pan kolega Mykowski. Odbyliśmy kontrolę u pani starosty. To była dobra rozmowa. Musieliśmy wyjaśnić kwestie związane z tym, że starostwo i nie tylko, bo przy udziale przecież też Starogardu Gdańskiego, gminy Starogard Gdański i jeszcze kilku innych podmiotów przygotowują program integracji migrantów. I ja wiem, że to pięknie brzmi, bo my wszyscy byśmy chcieli, żeby integracja migrantów to nie była fikcja, tylko żeby to była rzeczywistość, żeby ludzie, którzy mieszkają w Polsce, najlepiej nawet idealny świat, to w którym po pewnym czasie zaczują po prostu czuć się Polakami, pokochają nasz kraj, tutaj wychowują swoje dzieci. Jeżeli chcą tutaj zostać, to nagle czują się po prostu polskimi obywatelami. To jest taki ideał. Ale szanowni państwo, niestety po rozmowie z panią starostą, to już jest zresztą druga nasza taka kontrola, bo wcześniej byliśmy z panią poseł w Kościerzynie i muszę powiedzieć, że program, który przygotował pan marszałek Struk, marszałek województwa pomorskiego, jest po prostu programem feralnym.
W Kościerzynie.
To jest program, który narzuca samorządom, w którym są dobre rzeczy, bo to, że potrzebujemy koparkowych i różnych ludzi, których ciężko dzisiaj znaleźć na rynku pracy, a którzy są potrzebni do tego, żeby Polska się rozwijała, to są pieniądze wydawane na dobre rzeczy.
Przysposobić do zawodu, tak.
Ale niestety program, który przygotował pan marszałek Struk i który potem podpisują samorządy, zawiera też szereg wydatków na ciężkie setki, a nawet miliony złotych, który paradoksalnie doprowadzi do tego, że społeczność na przykład ukraińska w tej chwili, która głównie będzie przynajmniej w tym pierwszym roku beneficjentem tego programu tutaj na Kociewiu, będzie dochodziło po prostu do gettoizacji tej społeczności. Dlaczego tak mówię? Bo szereg tych programów, szereg tych punktów tego programu po prostu jest przeznaczony na to, żeby społeczność ukraińska rzeczywiście miała więcej możliwości rozwojowych, miała większe warunki bytowe, większe środki na, nie wiem, edukacyjne działania dla dzieci ukraińskich, niż to mają polskie dzieci. Drodzy Państwo, naprawdę to nie jest tak, że my nie rozumiemy fatalnej sytuacji, w której znaleźli się Ukraińcy w Polsce, że musieli uciekać przed wojną. Przecież popieramy Ukrainę w tej walce, chcemy, żeby wygrała z Rosją, chcemy, żeby mieli możliwość kiedyś powrotu do swojej szczęśliwej, bezpiecznej ojczyzny. Ale szanowni Państwo, paradoksalnie programy, które przygotowuje pan marszałek Struk, służą temu, żeby dzielić społeczności. Bo po prostu do nas zgłaszają się polskie rodziny wkurzone tym, że ich nie stać na to, żeby wysyłać swoje dzieci na, nie wiem, Na koszykówkę, piłkę nożną, garncarstwo, taneczne i tak dalej, na wczasy, na wyjazdy po Polsce krajoznawcze, a między innymi na to idą setki tysięcy złotych, dosłownie setki, z programu, który kosztuje łącznie 3,5 miliona złotych.
Koszykówkę, zajęcia pozalekcyjne, do psychologa nie mogą się zapisać. Tutaj 3,5 miliona.
Drodzy Państwo, to naprawdę nie służy. Działania, wsparcie bytowe dla migrantów, którzy przecież tutaj też przyjeżdżają legalnie, mogą pracować, to nie jest droga do celu, to jest droga do tego, żeby dzielić społeczeństwa i niestety tak to będzie wyglądać, widzę, w dalszym ciągu, bo nikt nie poszedł jeszcze po rozum do głowy, że to, co się dzieje na północy, na zachodzie Europy, to, że też się może spotkać w naszym kraju. Szczególnie kiedy przyjechało do nas milion Ukraińców, którzy tworzą swoje wspólnoty i nie wyciąga się ich do tego, żeby rzeczywiście zaczęli współpracować na takim poziomie szkolnym, na poziomie zawodowym, przede wszystkim po prostu z Polakami, żeby wtapiali się w to polskie społeczeństwo, tylko nie, żeby oni byli na boku, żeby państwo na nich dodatkowo dmuchało, chuchało, wydawało pieniądze na rzeczy, na które nie wydaje na Polaków.
Kulturowym.
To po prostu nie jest fair i paradoksalnie to jest po prostu program, który będzie dzielił, a nie łączył. Nie będzie integrował, tylko będzie gettoizował dzisiaj społeczność ukraińską, a kto wie, co będzie za 2-3 lata, jak już pakt migracyjny wjedzie do Polski na pełnej.
Pakt migracyjny wejdzie. Szanowni Państwo, za chwilkę, Szanowni Państwo, tak jak mój kolega powiedział, byliśmy wcześniej w Kościerzynie, ale wiemy, że i w Kartuzach, i w innych gminach ten program obowiązuje.
Za chwilkę, najpierw pani poseł.
Nas interesuje zasadność wydatków i sięgnięcia po pieniądze, które tak naprawdę powinny wesprzeć nasze polskie samorządy. Dzisiaj bowiem państwa dzieci, moje dzieci, w ogóle polskie dzieci, chodząc do szkoły, mają opiekę pedagoga, mają zajęcia fizyczne, SKS-y, ale na zajęcia dodatkowe już polscy rodzice muszą płacić. Za każde zajęcia dodatkowe muszą wozić dzieci, odprowadzać i płacić. Natomiast fundusze na projekty miękkie, które wpływają do samorządu, prowadzą do stworzenia fikcji, czyli równoległego świata dla dzieci imigrantów ukraińskich czy innych legalnie tutaj pracujących i dzieci polskich. Dlaczego? Dlatego, że cała infrastruktura i przywileje, które te osoby 3,5 roku temu dostały w Polsce, one są już w instytucjach, do których te dzieci czy dorosłe osoby uczęszczają. Czy to jest dom kultury, czy to jest szkoła podstawowa, średnia, obojętnie. Wszystkie przywileje, które z tym są związane, one są dzisiaj równymi, ponieważ i polskie dzieci, i ukraińskie mają do tego dostęp. W momencie, gdy tworzy się sztuczny projekt, a samorządy sięgną po te pieniądze, bo samorządy dzisiaj przy obecnym rządzie na brak pieniędzy narzekają. Więc najpierw mówi się, że takie, a nie inne środki się przyznaje, a teraz muszą samorządy aplikować dopiero i wymyślać projekty, na które wydadzą 3,5 miliona złotych, czyli stworzą równoległy świat Dla dzieci imigrantów, które tak, wyłączone zostaną, na przykład dam Państwu przykład dostępu do psychologa, czyli z tej drużyny czy grupy psychologów, do których trudno jest dzisiaj dostać się matkom z polskimi dziećmi, bo muszą mieć zaświadczenie, muszą mieć oświadczenie, muszą mieć dokument, który pozwoli im zorganizować życie dziecka z jakimiś problemami w szkole podstawowej, zapisują się do długiej kolejki albo idą prywatnie i muszą ciężkie pieniądze za to płacić, a dzieci imigrantów mają być co? Wyjęty psycholog, czy psychiatra, czy socjolog, obojętnie kto, pedagog, z grupy, gdzie i tak narzekamy na brak kadry, do dzieci ukraińskich czy innych, które są legalnymi imigrantami i w pierwszej kolejności będą obsługiwane, mimo że wojna to już jest 3,5 roku, drodzy Państwo.
Które i tak są w systemie z polskimi.
I tak są w polskim systemie. Te dzieci dzisiaj już nie mają 3 lat, tylko 6 i są 3,5 roku po tej traumie, którą mają, ale polskie dzieci też mają wiele traum, nie możemy odbierać specjalistów, gdy jest brak specjalistów, dzieciom polskim na rzecz dzieci ukraińskich czy innych imigrantów legalnie tu przebywających. To jest tworzenie świata równoległego i jest on niesprawiedliwy. On powoduje, że są konflikty, brak zrozumienia i nietolerancja. Już nie mówię o tym, że do domów kultury, na różne festiwale, zajęcia kulturowe też jest dostęp gwarantowany. Jeżeli chodzi o dodatkowe zajęcia baletu, masażu i tak dalej, to przepraszam, polskie dzieci i mamy muszą za to płacić. Dlaczego dzieci imigrantów mają mieć lepsze warunki? Dlaczego mają być w pierwszej kolejności? Dlaczego mają na to się odbywać kosztem polskich dzieci czy rodzin? My na to zwracamy uwagę jako parlamentarzyści, ponieważ dzisiaj do nas te głosy odchodzą i my mamy obowiązek patrzeć, na co idą fundusze, więc ja osobiście wolałabym, żeby nie tworzyć sztucznego programu, który w perspektywie, tak jak pan poseł powiedział, zrealizowania paktu migracyjnego przygotuje gminy, żeby potem mówić, że to już nie są projekty na przykład miękkie, tylko wyremontujemy jakiś obiekt albo wybudujemy i wtedy powiedzą, że są przygotowani do przyjęcia nielegalnych imigrantów, którzy w momencie przyjęcia paktu migracyjnego będą legalnymi imigrantami, czyli będą mi się znowu należeć lepsze warunki, pieniądze na różne programy. To jest absolutnie niedopuszczalne. Ja z mojego punktu widzenia wolałabym, żeby te pieniądze trafiły obecnie do samorządów, które powinny wesprzeć swoje już funkcjonujące instytucje, do których państwa dzieci, państwo chodzicie, gdzie służbę zdrowia również, która też na brak środków, no, znaczy na nadmiar nie narzeka, bo są potrzebne, więc nie twórzmy dwóch równoległych światów, żeby kłócić i konfliktować ze sobą społeczności, a już tym bardziej, żeby tworzyć fikcyjne projekty, po które i tak samorządy sięgną, bo to są pieniądze, a samorząd chce te pieniądze absorbować. My dzisiaj zadaliśmy wiele pytań, czekamy również na Jakby dokumenty, które świadczyłyby, na jakiej podstawie nawet pan marszałek podzielił pieniądze, przyporządkowując ilość emigrantów, bo widzimy, że jakby te informacje, one ze sobą nie są spójne, ponieważ samorządy nie potrafią często odpowiedzieć na pytania, ile mają migrantów legalnych, nielegalnych, pracujących, niepracujących. To są dane, które są jakby przypisane do projektu i to nie jest tak, drodzy Państwo, że samorząd dostał już te pieniądze. Teraz dopiero, jak marszałek przy umowie, przy innych dobrych projektach, na przykład na kanalizację, na termomodernizację, przykleja tą część miękkich projektów imigracyjnych, to teraz dopiero wymyślanie jest, na co te pieniądze wydać. No przecież to jest kolejność w ogóle odwrotna postawiona na głowie. Także dobra rozmowa, ale my utwierdziliśmy się w przekonaniu, że te programy są absolutnie fikcją, są szkodliwe i powinny te pieniądze być przekazane na już istniejące w Polsce instytucje, które wzmocnią fundament funkcjonowania samorządu i Polski. I wtedy ci imigranci, którzy przyjadą, tak jak my wyjeżdżając, dostosują się do naszych warunków, będą na takich samych zasadach korzystać z przywilejów, bo tu pracują, płacą podatki, ale nie kosztem naszych dzieci i kosztem obywatela polskiego, tylko dlatego, że przyjechał tu 3,5 roku temu. My okazaliśmy serce w czasie, kiedy to było najgorętszy okres rozpoczęcia wybuchu wojny, ale już teraz osoby, które tu mieszkają 3,5 roku, one już, wiemy to przecież z własnego doświadczenia, wkomponowały się w ten system funkcjonowania państwa polskiego i powinny to uszanować, a my nie powinniśmy jeszcze wynagradzać ich kosztem polskiego obywatela.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, proszę pana.
Nie, najpierw dziennikarze, przepraszam.
Aha, dziennikarz.
Czy jakie pytania padły do pani starosty? O czym rozmawialiście dokładnie?
No, pytaliśmy o to, na jakich podstawach prawnych, kto decydował o kształcie tego programu, że tyle pieniędzy idzie na jedne obszary, inne na drugie. Pytaliśmy o to, na podstawie jakich danych była przygotowana też przez starostwo kalkulacja, ilu jest tych migrantów tutaj, ilu potrzebuje takiej ewentualnie integracji.
Organizacje, które mają ile dzieci?
I tutaj też muszę powiedzieć, że no, starostwo też bazuje i tym samym też marszałek na dość nieaktualnych danych, bo mają dane z lutego 2022. Od tego czasu, jeżeli chodzi o jakby społeczeństwo też ukraińskie tutaj na Kociewieju, myślę, że to się bardzo zmieniło.
20... To się zmieniło.
No to już są 3 lata? 3 lata prawie.
Tak.
Więc o tym rozmawialiśmy, czekamy jeszcze na pewne dokumenty, bo pytałem między innymi o to, czy jest jakiekolwiek wyłączenie wobec potencjalnych beneficjentów tego programu.
No i jedynym wyłączeniem jest to, że musi legalnie przebywać w Polsce. No to drodzy Państwo, to jest skonstruowany program w taki sposób, tak jak mówiliśmy, że migranci, którzy zostaliby ewentualnie relokowani do Polski w ramach tego paktu migracyjnego, oni będą w Polsce wtedy legalnie, oni też wtedy z tych wszystkich instrumentów będą mogli się zgłaszać i z tego korzystać.
Oczywiście.
Więc my widzimy tutaj pewną też podwójną grę. Nie wiem, na ile też marszałek Struk jest z tego świadomy. Tutaj samorządowcy raczej nie są na takim poziomie lokalnym tego świadomi, bo ja rozumiem też, że oni patrzą po prostu przez taki bardziej pryzmat no, swojego podwórka, nie patrzą na ogólnopolską czy europejską politykę, no ale marszałek Struk oczekiwałbym jednak trochę więcej rozsądku i takiej dojrzałości politycznej.
Mhm. Tak. Ale jeszcze proszę zwrócić uwagę na absurd. Bardzo dobre pytanie zadał jeden z radnych powiatowych, ponieważ organizacje, które zostały wyłonione, a musi być przecież przetarg i konkurs, czy konkurs, na organizacje, które będą na przykład realizowały projekty związane z obsługą psychologiczną, pedagogiczną. No to przepraszam, to organizacja, która nie posiada psychologów, pedagogów, będzie teraz szukać z uprawnieniami pedagogów, psychologów, czyli co, wyciągać z tej armii, no nie armii, bo z tej grupy, która już funkcjonuje na terenie szkół, czy miasta, czy okolic obejmujących program i co, będzie teraz pośrednikiem w zatrudnianiu? Nie wiem. No dla mnie to są po prostu karkołomne rozwiązania, ponieważ gdyby wzmocnić tą infrastrukturę już istniejącą, czyli tych ośrodków, które Państwo wiecie, dzieci, do których dzieci mogą pójść zrobić takie badania, to to by miało sens, a nie tworzenie jakiejś sztucznej bazy, płacenie pośrednikom, wyłanianie nie wiadomo jakich jeszcze podmiotów, które miałyby pośredniczyć w tym, no to jest absurdalne, to jest szkoda pieniędzy, szkoda czasu i absolutnie gubienie sensu.
Tak, żeby być beneficjentem.
Gdybyśmy mieli określić pomoc każdemu, czy Polakowi, czy legalnemu imigrantowi. To jest zgubienie sensu, to jest znowu podział i wydawanie dla samego wydawania, ale w perspektywie, tak jak mój kolega słusznie zauważył, to jest budowanie takiej infrastruktury dla tych nielegalnych imigrantów, którzy w myśl paktów staną się legalnymi, bo drodzy Państwo, ci, których nam nawet Niemcy dzisiaj podrzucają, oni w pewnej perspektywie za chwilę stają się legalnymi, jeżeli będą tu przebywać jakiś okres, tak? Jeżeli my ich z powrotem nie wyeksmitujemy do Niemców. No to, drodzy Państwo, odpowiedzcie sobie sami na pytanie. Lepiej nasze samorządy wspierać już instytucje funkcjonujące, czy dzielić społeczeństwo? No, jeżeli mówimy, że się pochylamy nad ciężkim losem naszych sąsiadów, bo to robimy, to nie dzielmy, ale takie projekty wręcz dzielą. One po prostu różnicują i dostęp, i no, to nie jest sprawiedliwe. Więc nie dziwmy się, że potem mamy konflikty, tak?
Jeszcze jakieś pytanie? Pan chciał, tak?
Tak, ja mam pytanie. Proszę Państwa, PSL czy ZSL przywłaszczyło sobie Rotę. I śpiewane tam było, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Proszę Państwa, czy przesyłanie tych wszystkich islamistów do Polski, którzy mają osłabić nas, bo to jest celowe, będzie trwało. Tu chodzi o zagrożenie kulturowe. My, jako kultura polska, jesteśmy wykształceni przez wieki. To nie jest budowanie przez tydzień, przez jednego polityka albo niszczenie przez jednego. Nie pozwólmy jednemu niszczyć Polski. Proszę Państwa, takie spotkanie jak tu powinno być więcej, więcej, żeby ludzie uzyskali świadomość, że to jest okradanie nas, Polaków, z kultury.
Informacji.
Państwo możecie zawsze pójść na sesję i też radnych o to zapytać.
Myśmy pomogli wielu, ale
Nie dostajemy odpowiedzi.
nie możemy teraz ograniczyć naszych dzieci. Ja wiem, co się dzieje w szkołach, moje wnuki. Jak sam przestawiane gdzieś, bo nie ma. Ale religię zabrać. A to jest nasza kultura. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za to, co Państwo powiedzieli.
Nie ma problemu, to jest nasz obowiązek.
I walczmy dalej. Moje nazwisko Gędzierski, ja trochę
Tak, ja tylko krótkie pytanie do pana posła, jak
Tak.
piszę i opisuję te rzeczy.
zaczął pan mówić.
To jak się uda, to Panu przekażę moje
Jak tworzony jest taki program przez
Dobrze.
pisanki.
Urząd Marszałkowski, to nie ma czegoś takiego jak konsultacje społeczne.
Szczęść Boże, tak właśnie, ta kultura.
Czy one są takie pro forma, że gdzieś tam można w internecie reagować? Bo jak nie mamy rzetelnej informacji, to też nie możemy działać, reagować.
Wydaje mi się, że tak. Powiem pani tak. Nigdy nie słyszałem o żadnych konsultacjach społecznych ze strony Urzędu Marszałkowskiego.
Konsultacja.
No ale to są skutki społeczne nas dotykają, więc
Więc jeżeli są to takie, chyba żebyśmy nigdy o nich nie usłyszeli.
no mówię, pro forma.
Ja mam dla pani też odpowiedź, ponieważ ja nawet jeżeli chodzi o inne aspekty naszego życia, współpracuję z różnymi samorządowcami i społecznościami, które są zorganizowane w stowarzyszeniach i staram się również zapraszać ich na sesję sejmiku, dlatego że mi jako parlamentarzyście głos przysługuje, ale też wobec tego, jak Platforma Obywatelska, która ma większość w sejmiku, mówi o społeczeństwie obywatelskim, to zawsze staramy się, żeby do głosu można było dopuścić obywateli.
Niestety.
I ja zachęcam panią, żeby takich zorganizowanych wycieczek, w cudzysłowie, do sejmiku było więcej, choć nie zbyt przychylnie, bo odmówił nam zabrania głosu osobom, które przybyły, ale myślę, że to też spowodowałoby tą świadomość, że państwo też chcecie zabrać głos, bo macie prawo w danym punkcie, czy wnioskach, wolnych wnioskach, żeby państwa głos był słyszalny.
Mhm. Wiem.
I ja poza tym macie państwo radnych, macie państwo radnych powiatowych, gminnych. Proszę z tego korzystać, ponieważ można iść na sesję.
My korzystamy jesteśmy na sesji.
Jeżeli będziecie państwo z tego, nas parlamentarzystów na każdym kroku się przepytuje, sprawdza, co zrobiłeś, nawet o takie małe sprawy, które powinni się spowiadać wójtowie, burmistrzowie, prezydenci, radni i tak dalej. Więc ja państwa zachęcam do uczestnictwa, bo to jest dzisiaj jest większa świadomość i to rzeczywiście jest presja na rządzących, ale im trzeba, tak jak nam, patrzeć na ręce I nauczyć się i jednak czytać prawo, bo niektórzy nie są tak silni, że pójdą i stwierdzą, że im się to należy, że mogą zabrać głos na sesji, trzeba zajrzeć do regulaminu.
Tak, wiemy. Patrzę na ręce.
No niestety czasem trzeba się uzbroić w argumenty, żeby móc stawić czoła na przykład pani nie może, a dlaczego? A jaki artykuł o tym stanowi? A regulamin na przykład rady, tak? W danym mieście i tak dalej. Drodzy Państwo, no niestety my musimy nauczyć się tak działać, więc ja Państwa też zachęcam do rozliczania swoich radnych z tego, co robią.
To znamy, tak. Nie, bierzemy udział, zabieramy głos. To prawda, my czekamy
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
na odpowiedź. Dziękujemy również.